Elo, dzisiaj wam pokażę kilka klipów z igrzysk z Practice z clearmc. No i to są moje najlepsze kille w sumie. I to tyle.
Znowu zimno cały dzień, to nie zioło, tylko smutek. Na Poznanie suka pobawiła się fiutem. Znowu myślę, że to sen, znowu myślę, pokaż dupę. Myśli pojebane, a zielone trochę strute. Znowu zimno cały dzień, to nie zioło, tylko smutek. Na Poznanie suka pobawiła się fiutem.
Jebaj go.
Znowu myślę, że to sen, znowu myślę, pokaż dupę. Myśli pojebane, a zielone trochę strute.
Dobrze zna ten ton, a jara się moim głosem. Bawię się jej, o, suka wie, kto robi dobrze. Chciałem tylko ją, ale naraz padło 8, chyba wiem, co chcą. Bierzcie, zanim się wyniosę.
Tego cwela jebanego.
Fioletowo jest na dworze, a ja znowu palę jointa. Przecież widzę, że nie pada, ale ona przyszła mokra. Miewam pojebane stany i wyjebany stan konta. U ciebie tylko syf, no i powykręcana morda. Rzuciłem za dużo i odcina mnie od świata. Suka mocno porobiona, z kosmitami chcę polatać. W ustach mam pełno bucha, no a na języku krata. Twojej dziwce podam fiuta, a moim ziomalom bata.
Zapierdalam gdzieś, a gdzie to ja kurwa nie wiem. Na nogach 4 razy 5, mam nadzieję, że to zrobię. Mam nadzieję, że to zrobię, że nie będzie już za późno.
A.
Miałem w pisie twoją sukę, a wbiłem się w podwórko. Znowu zimno cały dzień, to nie zioło, tylko smutek. Na Poznanie suka pobawiła się fiutem. Znowu myślę, że to sen, znowu myślę, pokaż dupę. Myśli pojebane, a zielone trochę strute. Znowu zimno cały dzień, to nie zioło, tylko smutek. Na Poznanie suka pobawiła się fiutem.
Idiota kurwa perłę wyrzucił.
Znowu myślę, że to sen, znowu myślę, pokaż dupę.
Idiota kurwa perłę wyjebał.
Myśli pojebane, a zielone trochę strute.
Dzień dobry debil kurwa.
Znowu palę cream cookie, mamy najlepsze suki. A ty jesteś w chuj głupi, gówno sama, że kupisz buch w płuca. To reakcja spalania, faza tarcia, jej dupa moje jaja. Nie lubię suszy, suka, mokra jest cała. Zjada moje dzieci, chyba ma coś z kanibala. Ona chyba nie pamięta, jak po mnie wczoraj skakała. Chcę sobie przypomnieć, jak smakuje moja pała.
Odkąd pamiętam, dziwko, idę pod prąd. Weź mi już nie tłumacz nic, weź wytłumacz blokom. Prawda bardzo cenna jest, więc chcą cię za nią pociąć. Yeah. Wykitował od ciśnienia tu co drugi loko. Po pierwszej fasolce, a już latam tak wysoko. Yeah. Ona nienawidzi, ale udaje, że jest spoko. Yeah. Nie mam czego wstydzić się, przecież grzechy nas tworzą. Yeah. Tweaking on the beam, czuję, że nie jestem sobą. Nawet nie znam jej, a chcę być ze mną naprawdę. Chcę być ze mną na klatce, bym ją tulił, zanim zaśnie. Yeah. Nie pytaj mnie, jak dzień kolejny mija mi na handrze. Jakieś zapro od penerów, kurwa, sram na te melanże. I również sram na branżę. Wiem, że chcą mnie wykluczyć, pionki okrążają planszę. Chociaż żaden nie ruszył, kurwa, wypełni ten blankiet. Jeśli chcesz mojej muzy, wiem, że zobaczymy sunset. Chodzić na to nie wróży.
Odkąd pamiętam, dziwko, idę pod prąd. Weź mi już nie tłumacz nic, weź wytłumacz blokom. Prawda bardzo cenna jest, więc chcą cię za nią pociąć. Yeah. Wykitował od ciśnienia, tu co drugi loko. Po pierwszej fasolce, a już latam tak wysoko. Yeah. Ona nienawidzi, ale udaje, że jest spoko. Yeah. Nie mam czego wstydzić się, przecież grzechy nas tworzą. Yeah. Tweaking on the beam, czuję, że nie jestem sobą. Co drugi były ziom to dzisiaj bozo. Ziomal się zatracił, góra roki będzie hobo. Nawet nie wiesz, ile włożyłem pracy, żeby wejść na ten poziom. Dla zasady brałem do tego dragi, więc jest gorzej z głową. Twój ziom 6-0 Tekashi, zobaczysz prędzej czy później. Zostanie, wracam do chaty, nigdy nie chlałem przez kurwę. Chociaż chlałem z kurwą, ponoć mówi się trudno, chociaż mówi się łatwo, gorzej do tego usiąść. Odkąd pamiętam, dziwko, idę pod prąd. Weź mi już nie tłumacz nic, weź wytłumacz blokom. Prawda bardzo cenna jest, więc chcą cię za nią pociąć. Yeah. Wykitował od ciśnienia, tu co drugi loko. Po pierwszej fasolce, a już latam tak wysoko. Yeah. Ona nienawidzi, ale udaje, że jest spoko. Yeah. Nie mam czego wstydzić się, przecież grzechy nas tworzą. Yeah. Tweaking on the beam, czuję, że nie jestem sobą.